Witam Was serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj w północnej części krainy nazywanej Urzecze i pokażę Wam dzisiaj dwa cmentarze ewangelickie, które pozostały po osadnikach holenderskich osiedlających się w tej okolicy w osiemnastym i dziewiętnastym wieku. Docieramy do pierwszego cmentarza położonego w dawnej wsi zwanej Kępą Zawadowską, a obecnie jest to część warszawskiej dzielnicy Wilanów. Wieś Kępa Zawadowska powstała pod koniec osiemnastego wieku, około roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego. Osadnicy przybywali tutaj, aby zakładać wsie na terenach zalewowych Wisły i gospodarować tymi dość trudnymi terenami. W tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku założono tutaj szkołę i właśnie cmentarz, do którego teraz się zbliżamy. Tu mamy informację o tym, że w dwa tysiące drugim roku został on uporządkowany, a na bramie widnieje data tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy. Po wejściu na cmentarz można zobaczyć taki krzyż zrobiony z żywopłotu. A całość cmentarza jest otoczona takim kamiennym murem, ale w niektórych miejscach jest on dość mocno zrujnowany. Cmentarz ten był używany do lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy to osadnicy go używający zostali ewakuowani na tereny dzisiejszych Niemiec. Tu mamy pierwsze nagrobki. Jak widzimy, napisy są w języku niemieckim. Z tego po prawej odłamał się kawałek na górze. Albo ktoś być może specjalnie go zniszczył. A tu mamy mocno już przerdzewiały krzyż. Mamy taki ciąg napisów.
Tu widzimy nagrobki ukryte pod śniegiem. Ten nagrobek jest dość ciekawy, choć też mocno zniszczony. Tu z jednej strony mamy nazwisko i daty, z drugiej również. A z tej strony najbardziej przechylonej mamy chyba fragment z Pisma Świętego, oczywiście w języku niemieckim. Ten nagrobek jest też ciekawy, gdyż jest na nim napisane miejsce urodzenia. Jak widzimy, jest to Kępa Zawadowska. Na końcu od strony zachodniej jest jeszcze jeden nagrobek. Tu dobrze widać, że, że mur, który stanowi ogrodzenie cmentarza, w tym miejscu jest dość mocno zrujnowany. Tak więc nagrobków zostało tutaj dosłownie kilkanaście. W tym dużo z nich już nie zawiera żadnych tablic. Ostatnia, której jeszcze nie pokazałem, znajduje się tutaj. Tu też wydaje się, że nagrobek ten zawiera cytat z Pisma Świętego, ale napisy zachowały się na nim bardzo dobrze. Od cmentarza w Kępie Zawadowskiej to wszystko. I teraz jedziemy na drugi taki cmentarz w okolicy. Opuściliśmy Warszawę i znajdujemy się teraz we wsi Kępa Okrzewska w gminie Konstancin Jeziorna. Znajduje się tutaj drugi cmentarz ewangelicki w okolicy i jest on otoczony takim drewnianym płotkiem. Tutaj jest już trochę wyblakła tablica informująca o tym miejscu. Kępa Okrzewska powstała w latach siedemdziesiątych osiemnastego wieku. Przez moment była także największą wsią olenderską w okolicy. Cmentarz ten znajduje się w tym miejscu, przy samej pętli autobusowej.
A cmentarz ten powstał w zastępstwie innego cmentarza, który położony był we wsi Kępa Oborska. Obecnie wieś ta znajduje się dużo bliżej Wisły niż Kępa Okrzewska, ale tamten cmentarz położony był na terenach zalewowych i został ostatecznie zniszczony w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku przy budowie wałów wiślanych i mniej więcej wtedy też powstał ten cmentarz. Ten nagrobek jest częściowo przewrócony, a tu położone są na nim kasztany. Widać kawałek następnego, ukrytego pod śniegiem. Ale wydaje się, że najlepiej zachowane nagrobki znajdują się w tym miejscu, tuż przy samej drodze. Ten prezentuje się dużo lepiej. Czytelne są na nim litery. Z tego, co się również dowiedziałem, ten nagrobek jest najstarszy ze wszystkich zachowanych. Tu jest kolejny, też dość spory i też częściowo jeszcze czytelny. I na tych również nie widać już żadnych liter. A tu widać leżące już ogrodzenie cmentarza. Ostatni pochówek miał tutaj miejsce w latach czterdziestych dwudziestego wieku. Po drugiej wojnie światowej cmentarz został opuszczony i zaczął niszczeć. Został uporządkowany w latach dziewięćdziesiątych. Tu jeszcze widzimy czytelne nazwisko. Tu także leżą kasztany. Tu mamy jeszcze dwa nagrobki ukryte w śniegu. Tak mniej więcej wyglądają. I tu takie cztery mniejsze. Oto niestety nie wiem, co to jest. Tam wycięte drzewo. Być może też kiedyś był to jakiś grób. No i ten krzyż na pewno też jest dużo nowszy niż ten cmentarz. I w tym odcinku to już wszystko. Oba te cmentarze są miejscem spoczynku dla osób, które zapoczątkowały osadnictwo w tej okolicy. No a dzięki temu, że dzisiejsi mieszkańcy tych terenów zadbali w ostatnich dekadach o ich utrzymanie, dziś prezentują się one tak, jak pokazałem. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.